Hej, mamy tu zamontowaną butlę Quick Terra Connect do takiej przetoczki. Zakręcony zaworek odpowietrzający. Delikatnie otwieramy butlę. Oczywiście ja wcześniej sobie przygotowałem, żeby było delikatnie. Wy musicie się nauczyć tego delikatnie otwierania. Butla jest schłodzona bardzo fajnie. Słychać, jak leci gaz, napełnia ją. Dobrze jest przytrzymać sobie ją od góry w razie W, żeby nie wypadła. Butla musi być z syfonem, rurka syfonowa sięgająca do dna. Nie zwykła butla spawalnicza, bo wtedy jest tylko gaz, a nie stan płynny tego gazu. No i czekamy, aż ciśnienia się wyrównają. Będzie cisza. Zakręcamy zawór, odkręcamy odpowietrznik i tyle historii. Mamy gaz. Butlę wyciągamy i na wagę. Wejdzie ile wejdzie. Sami się przekonacie. Nara. A weszło tyle. Cyk, na wagę. Myk. Raz mniej, raz więcej.